Dziś wybrałem się ponownie do Muzeum Samolotów Norweskich Sił Zbrojnych w Gardermoen. Jestem tu już po raz drugi. Byłem tutaj w 2007 roku. No a teraz porobiłem więcej zdjęć, mam nadzieję, że lepszej jakości. No i nagrywam ten oto film. Być może wszystkiego nie zdążę pokazać, ale przejdę się tylko tym górnym tarasem. Tutaj są takie najstarsze samoloty. No i pokażę, jak to wygląda. No i tutaj jest też widok na tą kolekcję tych ogromnych samolotów. Tam są naprawdę wielkie sztuki, bombowce, jest Air Force z czasów II wojny światowej. No i to jest zgromadzone tam na dole. Ja to pokażę tak szybciutko, tutaj przechodząc się górą. Może jak mi się będzie chciało, to przejdę tam kawałek dalej. Bardziej się skupiam na fotografowaniu tych maszyn, także w opisie filmu dam link do moich zdjęć z dnia dzisiejszego, a też znajdą się te zdjęcia z 2007 roku. Oprzyrządowanie w tych starych modelach naprawdę było skromniusieńkie w porównaniu do tych nowocześniejszych maszyn, które stoją na dole. To tam już ilość zegarów naprawdę przytłacza. Jak ten pilot on sobie to ogarniał, to ja naprawdę nie mam pojęcia. Nawet gdzieś za fotelem jakieś przyciski, co tak sobie analizowałem. Ciężko by było tam rękę nawet wygiąć, żeby tam coś włączyć. O, i tam jest niemiecki bombowiec. Cały taki z blachy falistej. No i w stosunku do swojej wielkości, do swojej masy, on ma zadziwiająco nieproporcjonalnie krótkie te śmigiełka. Z jaką one musiały się gigantyczną prędkością obracać, żeby unieść takiego kolosa, taką latającą fortecę, bo nawet stąd widać dwa karabiny maszynowe tam na dachu. Tam jest na ogonie kolejny. No i jeszcze z okna też prowadził ostrzał, a i pod spodem też coś tam miał, tylko że teraz ja tam nie sfrunę na dół, żeby to pokazać. Tam jest taki piękny ze srebrnymi śmigłami. No ale pokażę dalej to, co jest na górze.
Na końcu tego korytarza będzie bardzo fajny helikopter medyczny. Taka szklana kula, tak jak to gdzieś nieraz pokazywane były na filmach, to tutaj można go zobaczyć na żywo. Ale jeszcze tam z tego miejsca popatrzę tam na dół, bo tutaj stoi ten wielki, ta latająca forteca. Wcisnęli go do tego hangaru, nie wiem, jak oni go tutaj wcisnęli. I no to specjalnie do niego to chyba ja zejdę tam na dół, bo stąd nie pokażę. Tam się wchodzi do tego przedziału ładunkowego, no i akurat ten jest samolotem medycznym. No i tutaj tego z boku pokażę, tego srebrnego. Luftforsvaret. Bardzo ładny. No już idę do helikoptera, żeby nie przedłużać. No i taki właśnie helikopter medyczny. Tutaj miał główny zbiornik paliwa. Tutaj miał jeszcze miejsce na karnistry i taka szklana kula, taka kopuła. No i specjalne nosze na rannego i kolejny karnister zapasowy na paliwo. No i jeszcze tutaj jest jeden helikopter, taki prymitywny. Też, <laughs> a tutaj właśnie on, ten nawet nie ma zbiornika na paliwo, tylko on ma zasilanie poprowadzone bezpośrednio z karnistra. To ciekawe rozwiązanie. No i jeszcze chyba troszeczkę pofilmuję, bo żal by było tam nie pójść i nie pokazać kawałeczek tego muzeum. No już jestem na dole. Tylko dzisiaj jest bardzo ostre słońce, także przez te kontrasty, różnice w oświetleniu, jaskrawe słońce plus duże cienie, to może być nieciekawie na tym filmie, ale ja tam mam swoje własne światło, także mogę tutaj pewne elementy doświetlić, żeby były fajniej widoczne. Tutaj system obrony przeciwlotniczej, czyli działa. Rakiety całkiem spore. Tutaj działko przeciwlotnicze.
Magazynki. Proszę bardzo. Kaliber 50 mm, 200 sztuk. Tutaj bombka. Tutaj wyrzutnia rakietowa z tą rakietą. A i tutaj jest jeszcze jakiś hangar, w którym nie byłem. O, proszę bardzo, jeszcze jest taki hangar dowodzenia, do którego można wejść. No to fotopauza, bo jeszcze tutaj nie robiłem zdjęć. No i już nagrywam dalej. I teraz tak, trzeba coś powłączać. Może nacisnę gdzieś ten przycisk magiczny, który wystrzeli bombę atomową na Putina. A to jest radar. Ten 07. To nie wiem, co to jest. Co to za ustrojstwo. Ale to też mi wygląda na jakiś radar. Tu mamy tego właśnie od przodu, ten Royal Norwegian Air Force. O, proszę bardzo. Szkoda, że nie można wejść do niego do środka. Od przodu nie, ale z tyłu mogę. Jeszcze są podwieszone samoloty. Ten helikopter jest bardzo ciekawy, to zaraz go pokażę od innej strony. Tak zanim do tego... A nie, to już nie wiem w sumie. Dobra, chyba najpierw tutaj podejdę, bo teraz nie ma ludzi. To jest dobra okazja zobaczyć. To jest medyczny. I tutaj sprzęty są jakieś poustawiane, jakieś pojemniki. Aż do samego końca na ogonie. Ta klapa się zamykała. No to tam nie bardzo można było <laughs> do tych pojemników się raczej dostać. No i wnętrze tego medycznego samolotu. Tam widać nosze. Jest ranny. Jakiś dzieciak z pieskiem. Tutaj takie fotele dla załogi. Przy ścianie z siatkami, hełmofon. No i jeszcze teraz pokażę ten helikopter.
Tutaj miał otwierany przód. Dostęp do... Choć nie wiem, co tu miał z przodu, bo silnik chyba jest na górze. A spróbuję tam zajrzeć przez tą siatkę, może się coś uda. Tam. A może jednak silnik tu był i wał napędowy. Tak, bo tu rura wydechowa. Czyli tak dziwnie miał silnik z przodu, a zawsze myślałem, że helikoptery mają silniki u góry przy wirniku samym. O, tu też jest to. To jest chyba jakiś Apache amerykański. Szukam tabliczki z opisem. Ten jest fajny. O, jakie sprzęcicho, jakie aparaty do fotografowania. Ta pleksa dużo zasłania, no ale jak się przyświeci flashem, to coś tam można podejrzeć, co jest w środku. I tutaj jeszcze kokpit. Tu jest tablica, ale do tego samolotu. Tu ten Air Force, a tutaj jeszcze ma bomby po bokach podwieszone. A ten helikopter, no nie będę improwizował, bo ta nazwa Kystfakt to mi nic nie mówi. Jak on się nazywa? Nie ma tabliczki. Nie będę zgadywał, bo się tylko ośmieszę, prawda? No, tu jest jeszcze jeden z załogą.
Her er det masse rot. Masse, masse rot.
O. Good morning Vietnam. Proszę bardzo. I bombka jest oczywiście. Bell. To jest właśnie, tak się nazywa ten helikopter. Tu są poopisywane, ale nie będę się teraz zagłębiał w lekturę, bo chcę pokazać jak najwięcej na filmie. Niechcący wyłączyłem nagrywanie, no ale już kontynuuję w tym samym miejscu. No i teraz przechodzę, żeby pokazać tego amerykańskiego Douglasa.
Piękne, polerowane metalowe śmigła. Tutaj jakiś system linek. Nie wiem, do czego to służyło. Muszę się troszeczkę odsunąć, bo jestem za blisko. O właśnie, tak wygląda ten Douglas. Tu jest silnik do niego. Nie do niego, bo tutaj jest opisane, że C47A. Natomiast ten, a dokładnie ten sam. C47A Douglas. Tam stoją pomniejsze myśliwce. No i to jest ten niemiecki, hitlerowski, to jest Junkers. Tak wygląda cały właśnie z tej blachy falistej i silnik, kawał kloca naprawdę, a tylko takie krótkie śmigiełko do niego. Tak samo ten środkowy silnik. No i tam jeszcze było, z boku miał, u góry ma karabin maszynowy, a z ciekawości zobaczę, czy od spodu miał jakieś właśnie uzbrojenie, o ile tam przejdę. Bo tutaj widzę, że już są zasieki. Tam jest wejście do niego. To bym musiał przeleźć przez ten. Ale blacha nieprzyjemna. Nieprzyjemna taka blacha falista, taka tandetna, nie? I jak to takie coś w ogóle latało, taka tandeta z blachy falistej. No ale już ten jest lepszy, ten jest nowocześniejszy od tego Junkersa. Też to jest niemiecki. Tutaj mamy bomby. Już sprawdzam, jak on się nazywa. Heinkel. Heinkel to jest. Ale jaka kabina przeszklona. Także tutaj pilot przez taką kabinę wszyściutko widział. No ale tutaj jeszcze musiał w pozycji leżącej leżeć sobie strzelec. I na leżąco tam z tego karabinu prowadził ostrzał. Tu widać podwozie, jak jest schowane. Jak fajnie wpasowane w korpus. Tam jeszcze takiego ciekawego ominąłem. Norweski to jest, ale z pływakami do lądowania na wodzie. Już sprawdzam, jak się nazywa. Northrop N3PB.
Tu jest nawet tablica do niego. N3PB Northrop. Piękna maszyna. No i jaka kolekcja bombek podwieszona tutaj pod spodem. Trzeba zakręcić zapalnikiem, może by była zaplombowane. No i jeszcze ten Northrop jeszcze tutaj ma karabin maszynowy. I do środka zajrzę, jak on tam w środku wygląda. A no i właśnie i u góry też jest jeszcze jeden karabinek. Co tutaj jeszcze mogę pokazać? No tego nie ma tutaj Winktora, ale jest model. Szkoda, bo ciekawy. I on też chyba wodował. Mi wygląda na taki właśnie wodujący. O, tutaj na zdjęciach jest. Może się nie zachował. Tutaj taki dwukadłubowiec. Znaczy to jest jeden kadłub, ale ogon jest tam połączony. Takie śmigło, nie śmigło, tylko jak to się nazywa, ten statecznik tylny jest zespolony. Tutaj pies Pluto. Tam też jakieś obrazki animowane. No i do tego zaglądałem, ten jest taki KDP. On jest nowocześniejszy. I tutaj ten pilot, naprawdę on miał Saigon. A, to nie do tego. W tym też jest właśnie tak. Tam w następnym będzie lepiej to widać. W tym jest za ciasna, za mała ta szybka, do którego to ja zaglądałem. Aha, tamten ma otwartą. To teraz ludzie wsiadają sobie do niego. To w tej chwili nie pokażę, będę musiał poczekać. Ale ten pomalowany właśnie w te tygrysie barwy, on ma tyle tych przełączników, że tu można oszaleć, żeby tam się zorientować, który przycisk do czego. Te są właśnie takie tutaj nowocześniejsze już. Northrop. No i jego uzbrojenie. Karabin maszynowy i pociski prawdziwe siedzą. Może by wydłubać jeden? Przyda się taki w domu.
O, nasi tu byli. Słyszę, po polsku gadają. Tu jest jeszcze taki malutki symulatorek. O, zaraz będę mógł podejść. Tutaj ten Joker. No i u góry jakiś szybowiec. No i nareszcie poszli sobie ludzie. To mogę pokazać, jak ten Northrop wygląda w środku. Zanim się następni zdecydują, to ja będę pierwszy, bo już się naczekałem wystarczająco długo. Także tu można sobie nawet wsiąść i spróbować wystartować. I tu są właśnie nawet za fotelem jakieś przełączniki, przyciski, co pilot musiał nieźle się, wiesz, nagimnastykować, żeby to poprzełączać. No ja sobie tutaj spróbuję do niego wejść. Przetestuję, jaki ten fotel był. No i teraz czuję się, no coś tutaj można było tam z tyłu sięgnąć. Ale tutaj tego wszystkiego jest. No i dobra. Teraz tak, co to jest? Tutaj to są same zegary. Ale przełączniki się zaczynają tutaj. Tutaj wolant do... Znaczy nie, to jest do dodawania gazu. A tutaj jest wolant do sterowania. I jeszcze dwa pedały. Tym się skręcało. Teraz stateczniki powinny działać gdzieś tam z tyłu, bo słyszę, jak stateczniki się tam za mną łomoczą, czyli to jest połączone. Tu przyciski niektóre są zabezpieczone, takie specjalnej troski widać. To ich się nie włączało tak od sobie. Zabezpieczenie, żeby przypadkiem ich nie włączyć.
No jeszcze trzeba było. A i tutaj jest jeszcze taki wskaźnik, taka lupa. To też coś to było pokazane na tym. O. I teraz jak to cofnąć? O, tu mogę resetować nawet sobie ten zegar. Albo wysokościomierz to jest. Nie, ustawianie kursu, czyli to jakiś autopilot. To nie działa. Tu coś działa, widzę. Tylko tyle. No gdzie tu jest ten? Gdzie tu się go startuje? O. Tutaj też coś można poprzełączać. Tu może jest taki ten start, <laughs> jak na łódce. Trzeba linkę pociągnąć, żeby odpalił. No dobra, ale już dość tego. No nawet wygodnie się tutaj siedzi. A teraz <laughs> odkryłem ciekawą rzecz. Odkryłem, jak się <laughs> zamyka tą kabinę. I ciekawe, czy będę umiał otworzyć ją. Tutaj jest taka wajcha. I proszę bardzo, otwiera się kabinka. Jak pięknie. Jeszcze raz, bo mi się to spodobało. Przynajmniej jest coś, co działa. <laughs> O. <laughs> I tutaj jakie ma lusterka wsteczne. Także